Starzy ludzie już tacy są.
To prawda, przynajmniej czynsz malutki. A lekarzom jak zwykle płacą w Temerii tyle, że większość już wybyła za granicę.
Ty zostałaś.
Ktoś musiał.
Tak czy inaczej,
Tak?
mam sprawę.
Tak?
Podobno widziałaś Coena.
Tak. To prawda. Skąd wiesz?
Znalazłem jego miecz.
Wiem tylko, że zginął podczas bitwy pod Brenną, na moim stole operacyjnym.
Leczyłaś pod Brenną?
Tak, leczyłam. U boku chirurga Rastiego, najlepszego lekarza, jakiego znałam.
Znałaś?
Zginął podczas plagi Katriony w Mariborze. Był niziołkiem, ale operował jak mało kto. Przy nim wszystko wydawało się proste. Zszyj czerwone z czerwonym, żółte z żółtym, białe z białym. Na pewno będzie dobrze. <laughs> Nie zrozumiesz.
Przykro mi, Shani. Nie znałem go. Wiesz coś o tym mieczu?
Nie. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś, idź do krasnoluda Zoltana Chiwaja. Nikt nie zna się na broni tak jak on. Tak?
Witaj, Shani.
Chciałam chwilę porozmawiać.
Jasne, o co chodzi?
Czasem śni mi się bitwa pod Brenną. W różnych wariantach, jak to w snach. Cała ta masakra, nasz namiot, krew, krzyki.
Mhm.
I wiesz, co jest najgorsze? Budzę się wypoczęta i zupełnie się tym nie przejmuję. Chyba przywykłam do cierpienia. Mam wrażenie, że coś we mnie pękło. Rozumiesz?
Rozumiem.
Dzięki, Geralt. Dobrze.
Nie ma sprawy.